Uwaga! Film może być nieodpowiedni dla niektórych widzów. Psychofanka zabrała Marka do łóżka, więc musimy stworzyć takie ostrzeżenie, gdyż YouTube narzucił ograniczenia wiekowe na poprzedni film za całowanie się, co jest totalnym absurdem. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania.
Siema, jestem Marek i dzisiaj nie nagram żadnego filmu.
Co?
Już pasuje ci?
No ale jak? To po co ja kamerę trzymam?
No nie wiem, bo mówisz mi, że piszą w internecie, że mam nagrywać jakieś filmy.
No masz nagrać?
Wymyśliłeś sobie noc u psychofanki.
Nie, to ty wymyśliłeś.
Ja? Ja wymyśliłem spotkanie z psychofanką.
Tak.
To ty wymyśliłeś sobie noc u psychofanki i mówisz, że trzeba to nagrać. No to nagrywaj.
No bo trzeba to nagrać.
Wrzuć im to, niech oglądają.
No nie, Marek.
Ja nie chcę tego robić, tyle.
Mia- miałeś sto tysięcy lajków na Instagramie, sam się spytałeś, sam się spytałeś, bo się podjarałeś, a mówisz, o, fame wpadnie, chcesz? No to masz.
Mogę to zrobić za follow na Instagramie. Po filmie wszyscy wchodzą na mojego Instagrama. Tutaj wyświetli się nazwa. Dokładnie tutaj wyświetli się nazwa, tak kamerzysta ma być dokładnie. Wchodzicie na Instagrama, zostawiacie follow za to, że dzisiaj zrobię noc u psychofanki.
To jednak się zgadzasz.
Przypomniałeś mi o tym, że w sumie przydałoby mi się więcej niż sześćset tysięcy follow na Instagramie, więc w zasadzie mogę spędzić tą jedną noc u niej, ale to nie wszystko, bo będę potrzebował kilku rzeczy. Będę przede wszystkim musiał ubrać się jak wieśniak.
To znaczy? A po co tak?
Słuchaj, trzeba zachować wszelkie względy bezpieczeństwa. Jest większe prawdopodobieństwo, że nie będzie się do mnie dobierała, ani nic mi nie zrobi, jeżeli będę jednak ubrany jak wieśniak. Także wcześniej będziemy musieli się wybrać do sklepu. Umówiłeś już tą psychofankę?
I tak, jest już umówiona.
Super, idealnie, lecimy do sklepu. Nie ma co tu zbytnio gadać. trzy miliony subów, kamerzysta zdejmuje worek.
Ale gdzie do sklepu, jak chcesz się ubrać jak wieśniak? To może ja ci dam swoje rzeczy.
Zapraszam do oglądania. Nie, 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 ja pójdę do sklepu, sam sobie wybiorę spokojnie. trzy miliony subów, kamerzysta zdejmuje worek.
No ale może jednak.
Zapraszam do oglądania.
Czekaj, może jednak. No jak chcesz.
Musimy.
No musimy, no obiecałeś fanom.
A jak ona znowu będzie się do mnie dobierała?
No, no raczej nie, jest wkurzona, nie? Na ciebie po ostatnim.
No nie wiem, ja nie chcę, słyszysz? Może jednak zrezygnuję z tego filmu i nagramy coś ciekawszego na przykład.
No nie, Marek, musimy tam iść.
Wiesz, że będę miał przez noc teraz same problemy przez nią.
No ale obiecałeś fanom. Sam to obiecałeś, sam chciałeś tego. No to idź, teraz już nie ma wyboru.
A nie możemy jakoś tego obrócić, że inny film nagramy?
Idź, idź. Idź, Marek, serio, idź.
No ale no, nie wiem, nie wiem. Gdzie się z nią umówiłeś tak właściwie?
No tutaj, niedaleko, kawałek stąd.
Mogę jeszcze, nie wiem, za...
trzydzieści metrów. O, chyba ona tam stoi nawet.
mogę zapalić jeszcze czy coś?
Ty, czekaj, czekaj, czekaj. Ona już się chyba zauważyła. Zobacz tam.
Nie, ja nie chcę chyba iść.
Zobacz, tam jest.
Słyszysz?
No czeka na ciebie. No idź.
Ale nie chcę iść.
Idź, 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 idź.
Ja nie chcę iść.
Idź, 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 idź.
I co ja mam jej powiedzieć?
Nie wiem, no zobaczysz. No nie wiem.
Ale no co ja mam jej powiedzieć? Cześć, cześć, cześć. O!
Jak ty mogłeś mi to zrobić?
Czemu mnie uderzyłaś?
No dlaczego wezwałeś na mnie policję?
Ale o co ci chodzi?
No dlaczego wezwałeś w ogóle na mnie policję, że jestem jakaś nienormalna? Przecież ja ci nic nie zrobiłam!
Już mówiłem, że to będzie zły pomysł.
Jaki zły pomysł? Kurwa, no co ty zrobiłeś?
Ale to nie...
A dlaczego mi? Byłam twoją największą fanką, jestem już nikim.
Dobra, nie, nie nagram.
Jeszcze się przeruchałeś z tą zdzirą, człowieku?
Ale nie zrobiłem!
Weź!
A nic nie zrobiłem, naprawdę!
Jak kurwa nic nie zrobiłeś? Myślałeś, że nie widziałam?
Ale to film tylko, to filmy tylko.
Jaki kurwa film, człowieku?
To już nie będziemy nagrywali z tobą. Idziemy kamerzysta, chodź.
Jak kurwa, no chodź tutaj, porozmawiaj ze mną normalnie.
Ale ja tędy nie wyjdę, ja tędy nie wyjdę.
Wyjebałam wszystkie twoje ciuchy z prestiżem, rozumiesz?
Dobra, już. No, no dobra, to ja już się...
Wszystkie mam wyjebane, wszystkie twoje ciuchy Rzeczy, mam wyjebane, rozumiesz?
A jeśli Ciebie... Idziemy z powrotem.
Dlaczego to zrobiłeś? To przyznaj się chociaż.
No już nie będziemy nagrywać, już, już, już nie.
No nie chodzi o nagrywanie.
To, to kamerzysta mnie z tobą umówił.
Dlaczego w ogóle...
Ale ja nie chciałem tutaj przychodzić, kamerzysta mnie z tobą umówił.
A co ma kamerzysta, kurwa, do gadania?
No bo chciał filmy nagrywać, on obiecał tym wszystkim widzom, że ja...
Ale ty jesteś Marek czy kamerzysta?
Ale on obiecał, że...
Jesteś Marek czy kamerzysta, się zapytałam, kurwa.
Dobra, ja idę, ja inny film nagram sobie.
No nie, no stój!
No inny film nagramy.
No nie!
No nie będę ci już męczył.
Dla... Wyjaśnij mi, dlaczego mi to zrobiłeś i wezwałeś mnie na policję.
No, przez przypadek.
Jak kurwa?
Przypadek.
Jak kurwa przez przypadek?
No, mogę ci to jakoś wynagrodzić.
Wiesz co? Dobra, jak chcesz. Nara.
Okej. Widzisz, mówiłem, że to nie będzie dobry pomysł. Zresztą jeszcze ona mnie tak mocno uderzyła i to wszystko jest twoja wina.
No ale no mieliśmy nagrać ten film, no co teraz fanom powiemy?
Nie będziemy żadnych filmów nagrywać i wyłącz tą kamerę.
Ale co w ogóle teraz fanom powiemy?
Już nie będę... Wrzucę im to, pokażę im, co zrobili mi. To wszystko wina tych widzów i twoja.
Jak moja?
No twoja wina. Wszyscy się do tego przyczyniliście, tylko żeby mi zrobić pod... Co?
Zmieniłam zdanie.
To, to znaczy? Co?
Powiedziałeś, że chcesz przyjść i spędzić ze mną noc w moim domu.
Nie, już nie chcę.
A mnie to nie obchodzi.
Już inny film nagrywamy.
No to już...
Marek, nagrywamy, jak ona chce.
Ale tak ludzie chcieli, to tak zrobimy. A ty nie masz nic do gadania.
A co z tym, co do tej pory było?
Zobaczymy, może ci wybaczę. Może trochę za bardzo zareagowałam na to wszystko.
Wytniemy to, czy co? Ale wytniemy to z filmu, co było?
W sensie?
No nie wiem właśnie. To, co przed chwilą się stało, żeby...
Nie, niech to zobaczą. Jakim jesteś podłym draniem.
Ale przecież ja nic nie zrobiłem.
No wezwałeś policję na mnie, no człowieku, jak kurwa nic nie zrobiłeś? Tak się nie robi, no czy ja...
Mogę chwilę z nim porozmawiać?
Nie.
A gdzie ty mieszkasz?
A, bliziutko.
No to możesz zaprowadzić w zasadzie.
Chodź. Nie ma problemu. A dlaczego kurwa go zawsze zabierasz ze sobą?
On musi nagrywać, bo on ci mówi...
Nie, nic nie musi!
Ale on tym widzom obiecał, że będziemy nagrywali znowu u ciebie film tej nocy całej i...
A to nie możesz sam trzymać kamery, tylko jakiś kamerzysta musi za ciebie to robić?
Ale oni lubią, jak ktoś nagrywa. Oni nie lubią, jak ja sam biorę.
Ale nic takiego nie powiedzieli, że tak lubią.
Ale ja wiem, bo ja już długo robię te filmy.
A ty, ty wiesz co, gówno wiesz.
Niech on będzie, w razie czego, jakby coś się stało.
Jak tam w ogóle u ciebie?
No, u mnie bardzo w porządku. Może jeszcze do samochodu podejdziemy?
A powiedz mi, dlaczego się przespałeś z tą zdzirą?
Ja się z nikim nie przespałem.
No jak kurwa nie?
No nie, to, to, to nie było tak, jak ty myślisz.
Ale byłeś z nią w łóżku.
Nie byłem, ale ja byłem, a ja byłem zmęczony tylko.
Dlaczego teraz kłamasz?
Ja musiałem...
Ta zmęczony i wyszedłeś jeszcze w gaciach?
Tak, tak, bo mi się koszulka przerwała i...
Koszulka?
Spokojnie, nic nie było.
Aha, i... Aha, przerwała ci się koszulka, dlatego byłeś w gaciach?
Musiałem... Musiałem zdjąć koszulkę samą.
Ale ty byłeś w gaciach.
No nie, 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 ja miałem na swoje spodnie jeszcze.
No przecież nie, no przecież jest na tym filmiku dokładnie pokazane.
Dobra, yy, przepraszam, przepraszam. I, I nigdy się to już nie powtórzy. Może pójdźmy po prostu do ciebie, czy chcesz jeszcze coś wyjaśniać? Jak coś, to ja mogę ci wszystko wyjaśnić, spokojnie.
Chodź do mnie.
Tylko czy na pewno chcesz, żebyśmy tam...
Chodź do mnie, powiedziałam.
Na pewno?
Na pewno.
A nie będzie już takich akcji? Bo, bo wiesz, to, to ryzyko jest dla mnie. I co tutaj mieszkasz, tak?
Tak, na samej górze.
Na samej górze, okej. Mogę się trochę rozejrzeć tutaj?
No, co ty robisz? Ale to jest tylko klatka.
Nie, bo nie wiem, czy nie powinniśmy jeszcze do samochodu wrócić.
Weź ty przestań Idź do góry.
Mamy wszystkie rzeczy potrzebne do filmu?
Tak, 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 Marku.
Nie martw się. Kamerzysta, a może zostań na dworze, co?
Spokojnie, przecież nie.
Nie pomyślałeś o tym kiedyś?
A dlaczego na dworze?
No bo tam jest swoje miejsce. Chodź do góry.
Tak jak już ci mówiłem wcześniej, to on musi po prostu wszystko nagrywać, nie? A nie będzie nam przeszkadzał, absolutnie.
Nie, nie musi.
Musi, musi. Przecież on właśnie powinien ogarnąć rzeczy do filmu z samochodu.
Nie musi. A co, ty nie umiesz a, nagrywać filmów sam?
Znaczy mamy przygotowane rzeczy do filmu w samochodzie są.
Nie mamy. Dobra, Marek, chodź na górę, co ty robisz?
Dobra. Później pójdziemy, później do samochodu pójdziemy. Idę już.
No idź. Nie? Spodoba ci się.
No, mam nadzieję. Nie wątpię, że jest brzydkie. Ładne pewnie, nie? Nie musisz mnie trzymać, ja dam sobie radę. Wejdę.
Nie, chodź, chodź, chodź. No chodź. Weź.
Ej, nie, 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 nie.
No przestań.
On musi, musi, musi wejść.
No nie musi.
Ej, musi, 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 musi.
Puść tą klamkę. Puść tą klamkę. Nie, ale ja nie chcę.
Proszę, proszę wejść. Niech, niech wejdzie, proszę, proszę, proszę.
Nie rób tych oczu do mnie.
No proszę.
Na mnie to nie działa. Weź, wyjdź.
Ej, niech, niech wejdzie. Nie, nie.
Ja muszę wejść, nie? Bo muszę to nagrać.
Nic nie musisz, to daj kamerę i wyjdź.
No on musi być.
No to masz.
Nie, nie zostawiaj mi kamery. On musi wejść. Proszę.
Nie, nie musi.
Proszę, będzie fajnie, zobaczysz. Później się napijemy i wszystko będzie fajnie.
Ale on wyjdzie.
Ale patrz, masz tutaj dwa pokoje.
No i pójdzie sobie do innego. A my zostaniemy sami wtedy, tak?
Pójdzie do innego. Tak, zostaniemy sami, tylko on niech nagra kawałek chociaż.
Dobra, właśnie.
Bo będę oceniał mieszkanie.
Patrz, Marek, to jest moje mieszkanie.
Tak, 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 jestem gotowy.
Gotowy jesteś?
Marek, słuchasz mnie czy nie?
No, mieszkanie widzę.
No, no to oglądaj.
Mogę usiąść?
E, ale jeszcze nie oglądałeś mieszkania do końca. Tam jest...
To za chwilę, bo...
No nie, bo chcę ci pokazać sypialnię. Bardzo ładnie ją urządziłam specjalnie.
A nie możemy za chwilę?
Nie.
Usiądziemy najpierw.
Ale to zaraz.
No bo wiesz, my długo nad...
Ale no to chodź. W ogóle co ty ubrałeś? Czemu ubrałeś taką szmatę?
No nie, to jest po prostu nowy styl ubierania się.
Myślisz, że będziesz większy czy co?
Ja muszę w tym chodzić, bo mi lekarz tak powiedział, żeby w tym...
Dobra, weź, przecież to jest gorąco, człowieku.
Ale właśnie mi lekarz powiedział, że muszę w tym chodzić.
Ale jaki lekarz?
No lekarz mi po prostu powiedział, że muszę w tym chodzić.
Nic ci nie powiedział.
Nie, nie musisz mi wcale tego rozpinać.
Weź.
Ej, tutaj mam ważne rzeczy.
Weź.
Dobra, mogę zdjąć.
Trudno.
Ale więcej nic już nie zdejmuję. Dobra, to sobie usiądę. Ładne mieszkanie.
Ale chodź zobaczyć sypialnię.
Muszę?
Powiedziałam, chodź zobaczyć sypialnię.
Ale kamerzysta z nami pójdzie jeszcze?
No tak, zobaczyć sypialnię.
Okej, a gdzie jest ta sypialnia?
W domu. Chodź zobaczymy moją sypialnię.
No sypialnia, ładna, ładna. Ta takiej pięknej sypialni to ja, znaczy no średnia jest w zasadzie.
Podoba ci się?
Ale to to ma być jakieś...
Boże, ale on tu jest! Dlaczego on tutaj musi zawsze być?
O, chodź, chodź tu.
Boże! Nie no dobra, przepraszam.
On musi chodzić za mną.
Nie, nigdzie nie musi z tobą. Dobra, przepraszam, przesadziłam.
Ale co ty chciałaś w ogóle?
Przestań.
Co, co ona chciała?
Nie wiem, co chciałem.
Ile jeszcze? Nie robię nocy. Nie robię żadnej nocy.
Dopiero minęło trzydzieści minut.
Marek!
Nie, nie robię żadnej... Już, już idę. Toaletę gdzie masz?
E, tutaj za drzwiami.
Okej, to do toalety sobie pójdę.
A może jeszcze z kamerzystą pójdziesz?
Nie, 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 nie. A zrobiłabyś mi coś do picia?
Tak, jasne, zrobię ci coś do picia.
Okej, dobra, super. Dobra, dawaj.
A ty idziesz do toalety?
Tak, do toalety idę.
Z kamerzystą?
Nie, sam chciałem iść do toalety, bo wiesz, ostatnio u siebie w domu byłem dawno temu.
Aha, a w ogóle mam dla ciebie kwiaty.
To znaczy?
No w przeprosinach, bo tak bardzo cię kocham i chciałam cię po prostu przeprosić.
Ale czemu, czemu dla mnie kwiaty?
No bo wiem, że ty mi nie przyniesiesz, ale nieważne od kogo.
No, no dobra, rozumiem, to je wezmę.
Ważne. Cieszysz się?
A mogę je odłożyć gdzieś?
No, zaraz włożymy je do wasonu na przykład, tak? Chodź.
To, ale miałem iść do toalety.
Ale chodź bez kamerzysty. A co?
Do toalety miałem iść. Ale to najpierw odłożę kwiatki.
No.
Tutaj na stół.
Marek!
Ciśnie mnie, sorry.
Dobra, właśnie. Mam dla ciebie tą herbatę.
Zaraz, czekaj.
Kamerzysta, dlaczego ty z nim chodzisz do toalety?
Nic nie robię, ty też pewnie wchodzisz z koleżankami do toalety.
Ale z chłopakiem wchodzisz, to wy gejami jesteście?
Tak.
Marek, wychodź stąd natychmiast!
Zawijamy?
Marek!
Nie no, musimy to nagrać.
Czekaj.
Ale czy kamerzyście?
Z zawijamy stąd?
Serio, zostajemy tutaj. Musimy zostać, no nie jest aż tak źle.
A ogarniesz ją jakoś?
Nie jest jeszcze aż tak źle. Ja, ja...
Ogarniesz ją jakoś?
Marek, wychodź stamtąd, słyszysz?
Weź, weź ran, kran, kran, kran.
Czekaj, ręce umyję! Ogarniesz ją jakoś?
Słyszysz, póki ja jestem, to on ci nic nie zrobi.
Ale przecież to... No nie wiem, nie podoba mi się generalnie to. Mam się zgadzać na wszystko, co ona mi mówi?
No nie musisz się zgadzać, ale no mamy nagrać film, tak?
Chyba gdzieś jest granica jakaś. Nie wyjdzie już film żaden z tego?
No wyjdzie, ale ja bym wolał mieć całość nagraną, no jednak zawsze robimy filmy do końca prawie. No dobra, dawaj, dasz radę.
Dobra, dobra, dobra. Mam, mam nadzieję, że nie wymyśli nic głupiego. Okej.
Wychodź stamtąd!
Ty też z koleżankami pewnie wchodzisz do toalety.
Ale kurde, no chłopak z chłopakiem, jak to w ogóle wygląda?
No nie wiem, nie wiesz jaki ja jestem.
To jest śmieszne. Dobra, wychodź stąd.
Ale ja jestem inny. Nie wiem.
Dobra, weź przestań.
Okej.
Pa, kamerzysta.
Kamerzystę trzeba wypuścić.
Nie, możesz tam zostać.
Okej.
Chodź, herbatę ci zrobiłam.
Gdzie jest ta herbata?
Ale nie widzisz szklanki? Usiądź ładnie. No, co ty tu robisz?
Gdzie mogę tutaj usiąść?
Wyjdź stąd!
Niech nagrywa, niech nagrywa.
Ale co ma nagrywać, jak pijesz herbatę?
Spokojnie. Wstydzi się czegoś? Chyba nie.
Ale no, jak masz... Ale po co ma nagrywać, jak pijesz herbatę?
Żeby wszyscy mogli zobaczyć, że...
A to nie możesz trzymać tej głupiej kamery? A co mają zobaczyć, jak pijesz herbatę? Jakoś prestiżowo?
No tak. Nie wiem, czy to jest prestiżowa herbata, czy nie. Jak myślisz?
Myślę, że tak.
Dla mnie to i tak już w sumie żadnej różnicy nie robi. To sobie popiję herbatkę.
No pij, zobaczymy, czy jest dobra. Jak? Ale Marek, wszystko w porządku? Co się stało z nią? Wszystko w porządku? Marek, Marek!
Trochę gorąca, trochę gorąca, ale okej.
A wody ci nalać?
Nie, nie.
Na pewno?
A mogę, nie wiem, coś innego porobimy, usiądziemy sobie tam. Chciałem właśnie zobaczyć.
A co chciałeś zobaczyć?
Chciałem zobaczyć e, tą kanapę twoją.
No dobra, chodź.
Tutaj, bardzo fajna. A może, a może w ogóle na tym?
Ale nie, tędy się idzie.
O, oj!
Dobra, ale po co na tym Marek?
Ej, ale patrz, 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 patrz. Zobacz.
A co ty robisz?
A, bo to mi się spodobało.
Ale nie, to nie jest do siedzenia, ale to nie jest do siedzenia.
Mogę usiąść na tym?
Nie. No nie.
Proszę. Na kanapie, rozumiem.
Na kanapie. Ty możesz tu kamerzysta usiąść.
A to nagraj z bliska.
Tu, ale ja muszę nagrywać.
Nie, masz tam usiąść, kamerzysta.
Ej, a mogłabyś mi jakiś pomysł na jakąś gadkę na tym filmie wymyślić, bo ja jestem trochę zestresowany za bardzo. Ja teraz nie myślę.
A dlaczego jesteś zestresowany? Co ja takiego robię?
Znaczy, wiesz, dla mnie jest zawsze trudna sytuacja, jeżeli wokół mnie jest jakieś takie nowe otoczenie.
A czemu ty się trzęsiesz?
Ja nie, no mówię ci, że to jest dla mnie stresująca sytuacja, jak ja jestem w jakimś nowym pomieszczeniu i że wtedy wszystko się...
Zimno ci? A co mogę, mogłabym zrobić, żeby było dla ciebie milej?
Znaczy się wtedy wszystko poznaję, jakbyś mogła to porozmawiać coś na filmie i, i tak musiałbym sam chwilę posiedzieć.
A czemu się tak oddalasz?
Czasu potrzebuję.
Marek, ale do czego czasu?
Ale porozmawiać z moimi widzami, bo ja nie mam, stresuję się, po prostu nie mam co mówić.
Ale ja nie umiem z nimi rozmawiać, oni mają mnie za jakąś chorą.
Nie wiem, ale nawet... Nie, wcale nie, bo powiedz coś z kamerzystą, porozmawiaj z kamerzystą na przykład.
Nie wiem dlaczego. Ale kamerzysta to jest...
Bo ja teraz nawet zdań nie potrafię budować.
Ja nie umiem z nim rozmawiać, on jest tępy.
Zaraz nie, stresuję się trochę.
Tylko się wpierdala wszędzie. Ale czym się stresujesz, Marek?
Bo, bo ja bym chciał wyjść do samochodu na chwilę.
Spokojnie.
Mogę?
Nie.
Posiedzimy.
A może coś porobimy?
Posiedzimy chwilę.
Dlaczego? Ale ja nie chcę, żebyś się tak stresował, spokojnie.
A porozmawiasz, a ty kamerzysta porozmawiasz z kimś?
Eee...
Coś zasugerujesz?
Marek, no chodź.
Zasugerujesz, powiesz coś ciekawego.
<laughs> Szkoda mi trochę ciebie, ale musisz to wytrzymać.
Marek. Marek. No Marek.
Ale co ja lepszego mogę tutaj robić niż siedzieć? No co? Nic nie możemy robić.
No przy kamerzyście to ja nic nie mogę zrobić.
Co kamerzysta wyjść stąd w takim razie?
No, jesteś pewny tego?
Nie. On nagrać musi.
No chyba jesteś żałosny teraz.
Nie, dobra, przepraszam, on musi nagrać tylko film.
No to ciągle nagrywa coś.
Ale ładne.
Ale jest ładne.
To. Mogę to zobaczyć z bliska?
Ale po co? To jest sztuczne.
Dobra. To ogólnie wszystko jest ładne tutaj.
Ja wiem, bardzo ładnie to urządziłam. Tak pod ciebie. Ale usiądź.
Mogę jeszcze z zwiedzić kilka pokoi tutaj.
Ale nie masz tutaj czego zwiedzać. Już z kamerzystą byłeś w kiblu.
Ale fajna poduszka. Super poduszka. A masz może jakiś koc pożyczyć?
No przyniosę ci, czekaj.
Nie dotknij mnie już. Nie dotknij mnie już. Niech mi przyniesie kołdrę.
Jeszcze osiem. osiem godzin jeszcze.
Spokojnie, dam radę z kocem.
Przyniosłam ci tutaj kocyk.
Dzięki, dzięki, dzięki.
No, poczekaj, ja ci okryję. No weź tak się trochę.
Ale to z przodu bardziej. Okej? Z przodu, z przodu, z przodu, tak.
A czemu z przodu? A dlaczego z przodu? Ale wolę z tyłu, żeby... Ale Marek!
Jest okej.
A połóż mi tu rękę.
Co? Czemu?
No bo ja tak cię ładnie proszę.
Gdzie mam ci rękę położyć?
Na kolanie.
Czemu?
A dlaczego nie?
Bo po co?
No połóż, spokojnie.
Ale po co? Po co?
Spokojnie.
Ale po co mam kłaść?
No bo ja tak chcę!
Ale... Już.
I co?
Już.
A dlaczego tak krótko? Mieliśmy tu razem spędzić czas, a ty się zachowujesz jak...
No to będę tutaj przez całą noc przecież.
No ale połóż tą rękę, no Marek, proszę.
I co, ile ja mam trzymać tą rękę?
Przez całą godzinę.
Przez godzinę? Dobra, okej.
Ale całą rękę.
Trzymam.
Zrób tak.
Tak, trzymam.
Zrób tak!
Dobra, trzymam. Już?
To taki problem?
Okej? Tylko rękę.
Marek, ale nie stresuj się, jeszcze ci zimno, spokojnie. Może herbatki ci jeszcze przynieść?
Nie, dziękuję.
Na pewno? Ale nie, teraz będzie inna już, że, że nie czujesz.
Nie, dziękuję. Będę trzymał tą rękę. Ob- obiecuję.
Obiecujesz całą godzinę?
Całą godzinę będę trzymał.
Marek, no.
Trzymam rękę cały czas.
To co, godzinę, ja mogę sobie pójść na godzinę, czy?
Marek.
Nie, nie, zostań, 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 zostań.
Tak, pójdź, bardzo idealny pomysł, kamerzysta. Idź, idź, chociaż raz powiedziałeś coś mądrego. Marek, no co, zostaniemy sami, będzie miło.
Nie zostawimy sami, kamerzysta mnie tutaj nie zostawi.
Nie, może jednak, jednak poczekam, ale tutaj sobie siądę, nie? Siądę sobie, wy sobie siedźcie.
Włącz tą kamerę!
No już jest włączona. Co, co chcesz?
To pokaż, jak się, Marek, łap tak porządnie. Pokaż widzom, jak miałeś.
Trzymam przecież cały czas porządnie.
No, pokaż, że nie jesteś pizdą.
Co ty chcesz ode mnie?
Jak się trzyma dziewczynę, prawdziwą kobietę?
Czemu tak do mnie mówisz? No normalnie trzymałem tak, bo tak mi jest wygodniej po prostu.
No nie. Ale no chciałeś pokazać widzom, jak się...
Chciałem pokazać noc u ciebie po prostu. Rób sobie co chcesz już.
Że co? No, dobra, chodź, zapalisz i nie gadaj.
Noc u ciebie miała być.
No chodź.
Nie palę, nie palę.
No to zapalisz.
Nie mogę palić.
Kamerzysta, chodź. Zrobimy wyjątek.
Ale nie spalę na pewno całego.
Zapalisz tego papierosa, Marek?
Mogę zapalić.
Tak? To proszę.
Albo nie, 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 bo boję się trochę, nie?
A dlaczego?
Ja nie palę nigdy, nie smakuje mi to.
No dobra, chcesz?
Okej?
No.
A, no, żartowałam.
To zapal sama, poczekam. Mogę usiąść?
Nie?
Muszę czekać tą.
No dobra, trzymaj, nie będę już taka.
Okej. A ja mogę usiąść w takim razie?
Nie. Masz tutaj znać.
To czemu mam tu stać? No dobra, to palcie w takim razie. To też pal kamerzysta.
Proszę.
Może sobie o czymś porozmawiacie, żebym ja nie musiał się tutaj angażować w to wszystko. Jak chcecie sobie rozmawiać, spalcie sobie. Dla mnie nie ma żadnego problemu, że się pali.
Nie no, chciałam się ogólnie ciebie coś zapytać. A jak myślisz, jak będzie wyglądała teraz relacja między nami? Myślałeś już nad tym?
A, będzie super, super będzie ogólnie.
O ślubie naszym coś myślałeś?
Ma, mam wszystko rozpisane na takiej kartce, którą zostawiłem w domu. Nie, nie powiem ci teraz.
A dlaczego zostawiłeś w domu?
No bo nie pomyślałem, żeby brać tutaj, że nie będziemy rozmawiać o tym.
A nie masz tego w głowie?
Nie, bo ja mam, wszystko zapisuję i się przyzwyczaiłem za bardzo do tego, że wszystko zapisuję i po prostu nie przyniosłem teraz tej kartki.
Ale następnym razem ją przyniesiesz ładnie, grzecznie, tak?
Ale będę pamię- na następnym, na, następnym razem, jutro będę pamiętał wszystko. Jutro ci... O, dobra, to ja się położę. O, dziękuję.
A, właśnie, kamerzysta, chciałam z tobą porozmawiać zaraz, jak spalimy papierosa, dobrze? Mogę cię, będę mogła cię prosić na chwilę do toalety?
Marek, mogę iść?
Tak, tak, spokojnie. Ja tutaj sobie po...
Może weź się tak bardziej okryj, bo będzie ci zimno, Mareczku.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Połóż się tak na prostu. A dlaczego ty w butach leżysz?
Bo mam dwie różne skarpetki.
Jesteś dziwny. Kamerzysta, wyłączyłeś tą kamerę? Na pewno!
Tak, kamera jest, tak, kamera jest włączona, na pewno.
Je, na pewno! Bo nie chcę, żeby coś powiedział.
Na pewno jest włączona.
Chodź do środka. Porozmawiamy.
Co, odłożyć kamerę, tak?
No, odłóż ją, wyłącz ją.
No jest włączona.
Słuchaj, co Marek o mnie mówi? Powiedz tak szczerze.
No, no, no nie wiem, no a co chcesz wiedzieć?
No jak nie wiesz, jesteś kamerzystą jego, no ty o nim Wiesz wszystko. Co lubi, jaki kolor włosów dziewczyn na przykład, jaki, jakie zapachy lubi.
No nie wiem, nie wiem, nie umiem ci odpowiedzieć na to, naprawdę.
A mówię coś o naszym ślubie? Wiesz co, on się teraz tutaj tak zachowuje, ale on taki naprawdę nie jest. On naprawdę, ja wiem, że on mnie kocha. On jest taki kochany. Ja sobie nie wymyśliłam, jak wszyscy tak to sobie myślą.
No ale ja nie wiem, ja nie wiem, co mam ci powiedzieć. No co chcesz wiedzieć dokładnie?
No wszystko chcę o nim wiedzieć.
Proszę, informacji.
No ty o nim wszystko wiesz.
No ale ja nie wiem, co mam ci powiedzieć.
Przestań kłamać!
Ale z czym kłamię? Ała!
No, kamerzysta, no z tym, że nic o nim nie wiesz.
Ale naprawdę nic nie... Ała!
Dobra, weź.
Dlaczego mnie uderzyła? Jezu, przecież nic nie zrobiłem. Nie wiem, co ja mam robić. Fuck. Nie wiem, nie wyjdę chyba. Nie wyjdę stąd. Ona jest niezrównoważona psychicznie. Boję się jej. Walnęła mnie dwa razy z liścia. Nie wiem, poczekam trochę i wyjdę, ale nie chcę też Marka samego zostawiać, dlatego... Nie wiem, muszę to przemyśleć. Co zrobić? Dobra, poczekam chwilę i wyjdę. Dobra, bierze tą... Dobra, bierze tą kamerę i idę zobaczyć. Boję się, ale... Uff, raz kosi śmierci, dobra.
Marek, nie trzęś się.
Jakoś tak nie wchodzi. O!
Pijecie?
Kamerzysta, co to? Po, po co tu przyszedłeś?
Pijemy. Chcesz się napić z nami? Dałabyś mu może jeszcze jedną lampkę?
Ale czemu on?
Też by się z nami napił.
Ale on jest w pracy, tak jakby, tak?
Może ja mu przyniosę.
Nie.
Ty mu przyniesiesz?
Dobra, ja mu przyniosę.
Dobra, super.
Od kiedy mi wino chcesz dawać, co?
Dam ci tym razem. Powiem ci, że, że tragedii nie ma jakoś. Że jakaś inna jest.
Inne? To znaczy?
Proszę, siadaj.
Nalać ci?
No siadaj, słyszałeś? To ma być dla nas chyba wino, nie? A nie dla niego.
Niech on się napije, pij, pij całość.
Ale ty też pij.
Ale ja nie mogę za dużo, Marek.
Czemu?
No pij to. No wypij.
Mm, takie dobre.
Więcej. Więcej, więcej. No i co ty robisz?
Oblałaś mnie.
Ja?
Znowu mogę do toalety?
Nie. Siadaj.
Oblałaś mnie!
No i co z tego? Dobra, to ja ci to wytrę. Poczekaj.
No nie wiem, o co chodzi.
A może ściągnąłbyś koszulę? To ja bym ją zaraz wyprała, co?
Koszuli nie.
Dlaczego?
Bo nie mam nic pod spodem.
Masz na pewno, nie kłam.
Nie, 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 nie. Mogę się wytrzeć po prostu? No nie, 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 nie rozpinaj, naprawdę. Nie ma sensu, nie ma sensu. Serio.
A widzisz, masz koszulkę jednak.
Nie, muszę to zdejmować. Zimno mi będzie.
Marek, tak, będzie.
Dobra, ja sobie sam zdejmę już.
Ale weź się tak może obróć do mnie, jak siedzimy razem chyba, nie?
Dobra, mam wypić to wino, tak?
Tak.
I co później?
A to się zobaczy.
Później mogę iść spać?
Razem?
Ja chcę iść spać po prostu, tutaj, tutaj.
Razem. Nie, tam mamy sypialnię.
W sypialni.
Specjalnie dla nas przygotowałam. No Marek, doceń chociaż trochę to. Co się tak patrzysz?
Ale czemu musimy razem spać?
No chyba jesteśmy parą, prawda?
No jesteśmy, ale to nie zmienia faktu, że, że nie możemy sobie spać osobno.
A dlaczego mamy spać osobno?
Dla mnie to jest wygodniejsze.
Dlaczego?
Bo ja bym chciał tutaj. Ja zawsze śpię na kanapie.
Ale śpimy tam. Ja tak powiedziałam i tak będzie. Rozumiałeś?
Dobrze, a kiedy byś chciała iść spać?
No nie wiem, za chwilę jak wypijemy wino.
A będę mógł w ogóle iść spać? Czy, czy nie, nie dasz mi zasnąć?
A, Zobaczymy.
Mam nadzieję, bo jestem strasznie zmęczony już, nie?
Spokojnie, będziesz miał najlepszy sen w życiu.
Mogę iść do toalety?
Ale po co?
No bo chciałem się załatwić.
Ale ty już przed chwilą byłeś. To wypij jeszcze chociaż do końca to wino.
A jak wypiję do końca, to puścisz mnie?
Tak.
Proszę, na raz. Mm.
Ale... Ej, Marek, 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 stój!
Mm.
Połknij to! Połknij! Marek, no! Dobra, ja to posprzątam, nie martw się.
No wino jest tak ohydne. Jest tanie.
No.
Więc dwadzieścia złotych za to dałaś.
Boże, Marek! Ale spokojnie, ja to posprzątam, nic się nie stało. Ale... Dlaczego ty...
Do toalety miałem iść. Do toalety, do toalety, idę do toalety, idę do toalety, idę, idę do toalety.
Ale masz minutę i bez kamerzysty. Ale bez kamerzysty.
Weź kamerzysta, weź stąd swój telefon.
Nie, bez kamerzysty.
Weź z toalety swój telefon. Weź.
Kamerzysta! Stój!
No ale telefon!
Telefon tu zostawił.
Chciałeś? Nie, nie zostawił. No.
Zobacz, zobacz, telefon jest.
Dobra, weź, wchodzisz tam albo... Co on odwala, powiedz mi? Kamerzysta, no! Dlaczego wy to robicie, no? Marek!
Już mam dosyć.
Wychodź tam!
Już mam dosyć. Idziemy stąd po prostu.
No, ja bym stąd wyszedł.
Marek!
Wychodzimy?
No jak dasz radę? To już jest przegięcie, no ja dostałem z liścia dwa razy od niej.
Yy, nie mogę. Idziemy? Jak stąd wyjdziemy?
Ale je, no nie wiem.
Czy idziemy spać tutaj?
Marek, bo kamerzysta zaraz...
No tutaj chcesz iść spać?
Ale mi się... Myślisz, że ona będzie się do mnie dobierała? Mam iść z nią spać, czy nie? Mam iść spać.
Nie wiem, kurde, Marek, nie wiem co robić.
Co ty robisz tutaj? Z kamerzystą, no kurwa, w kiblu?
No w toalecie tylko byłem.
No wychodź stąd z kamerzystą. Kamerzysta, zostań sobie jak tak bardzo.
Nie rozumiem.
Telefon tam zostawiłeś, zostań. Nie!
Kamerzysta, proszę.
Przestań!
Proszę, weź tego kamerzystę.
No nie, przestań!
No, chowaj go, nie ma sensu.
Ale po co?
Nie ma sensu.
Tam jest jego miejsce!
Ej,
Ale ja idę z tobą.
w sensie mogę się no, sam położyć. Wypuść go. Już idę spać, wypuść go, ja już idę spać.
Przestań! Dobra. Ale, no, ale po co on?
No wypuść go, ja już idę spać.
Ale po co mam go wypuszczać?
No nic, ale... Ej, ej, to idziemy spać, czy...
Ej, dlaczego drzwi są zamknięte?
O kurde.
Bo ja was stąd nie wypuszczę.
Jak nie wypuścisz?
Normalnie. Marek stąd nie wyjdzie.
A nie chciała stąd wyjść wcale. Wypuścisz kamerzystę?
Ale to co, ale w ogóle nas nie wypuścisz stąd, czy jak?
No na razie was nie wypuszczę.
A wypuścisz chociaż jego? A jego chociaż wypuścisz?
No, niestety nie.
Czemu?
No bo on sobie usiądzie tam, a my pójdziemy do pokoju.
Musimy? Nie mogę w drugim pokoju albo na kanapie?
Nie.
Gdzie są klucze? Stąd, stąd trzeba wyjść. Gdzie są klucze? Kurwa, co tu się dzieje? Kurczę, muszę znaleźć te klucze. Na pewno musiała gdzieś schować, może w wazonie. Nie, w wazonie nie ma. Eee, lampa. Gdzie taka psycholka mogła ukryć klucze? W lampie? Nie ma w lampie. <laughs> Światło, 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 szafka. Nad szafką. O, nie ma kluczy, jakieś papierki. Po cukierkach. Lustro. Lustro. Nie ma. Musiała gdzieś to schować. Nie ma. Klucz. Mam nadzieję, że pasują.
Co, co jest?
No weź.
A mogłabyś okno uchylić, bo mi jest tak gorąco.
Naprawdę? No dobrze, już.
No duszę się, duszę się.
Ale Marek!
Uciekaj! Uciekaj!
Uciekam się.
Kurwa, uciekaj, Marek! Masz buty w ogóle?
Co?
Masz buty w ogóle?
Nie mam, nie mam nic.
Mam film! Uciekaj, uciekaj, musimy uciec!
Przestań. Nie mam ani butów, ani koszulki. Gdzie jest samochód? Jest samochód?
No mam tu gdzieś, kurwa, nie wiem gdzie jest, czekaj. Nie wiem gdzie go przeparkowałem. No chodź!
Słyszysz?
No chodź, człowieku!
Zmoknę cały.
No chodź!
Nie mam butów nawet.
Wypieprzamy stąd! Co?
Nie mam butów nawet i koszulki. Zimno jest. Dawaj do samochodu. Tam jest, tam jest, tam jest. Otwórz mi drzwi. Dawaj, uciekamy. Odpalaj się, odpalaj.
Zablok, zabloczę te drzwi, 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 gdzieś tu się drzwi.
No blokuj drzwi po lewej stronie.
Dobra, mam. Zablokowane.
Leć, jedź, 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 jedź.
Już tu nie, nie otworzę.
Jedź szybko.
Myślisz, że szybę wybije?
Jedź. Nie wiem, jedź, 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 po prostu. Jedź.
Kurwa, wycieraczki.
Jedź, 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 jak najszybciej, żeby nie dogoniła.